Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii. Jest ze mną Zitu i Zgredzio.
Siemaneczko. No i co? Zdobyłem! Jestem wreszcie, wybrałem swoją klasę, jestem summonerem i mam coś takiego.
Nowa klasa.
Minioneczki. Mogę ich zespawnować chyba sześć, które pomagają mi w walce.
Tak, i proszę powiedz mi jeszcze, jakie masz itemy.
Pokaż ty.
Teraz masz tak, tik, całą zbroję, którą trzeba, żeby...
E, tiki tiki, tak, tiki zbroja.
Tak, tiki. To ja troszkę wytłumaczę. Trzeba mieć, yy, zabić planterę, macie dwadzieścia pięć procent szans na wydropienie różki, którą właśnie on spawnuje te minionki. I wtedy, jak macie tą różkę, idziecie do Witch Doctora, kupujecie zbroję. Jak macie tą różkę też w dżungli, przenosicie Witch Doctora, to kupujecie chyba jakiś tam item, który zwiększa ich możliwość spawnowania się. Nie, to jest Herkules, to wtedy mać, mają więcej damage'a i knockbacka. A jeśli kupicie to coś od niego w nocy, mając tą różkę, to wtedy chyba to jest ten naszyjnik, prawda? Pigmy.
I jeszcze mam coś epickiego, uwaga! <laughs>
Dobra. To mniej więcej tak wygląda jego secik, jest całkiem nieźle przygotowany. I my wchodzimy dzisiaj do Lizardu.
Bam, bam, bam.
Otworzyłem.
Co tutaj jest?
Uważajcie, bo tu są przesrane pułapki.
Moje minionki je zaktywują.
O Boże, jak mnie to pocisnęło.
Wow, jaki damage! Ja zginę za chwilę.
Czekajcie, ja je wykopę. To są te pułapki, które ty potrzebujesz Zgredzio, wiesz?
Tak? No to muszę je brać.
Jeśli to...
Minionki, minionki saperzy, patrz.
Patrz, jakie masz to fajne te różdżki w ogóle.
Aha. Minionki saperzy.
Aha, tego nie mogę kopać, czyli to są te...
<laughs> Moje minionki same to wszystko rozwalą, zobacz.
Czekaj, muszę Zitowi pomóc, bo nie wiem, czy on sobie poradzi z tym. Lizard Door, o zajebiście.
Drzwi jaszczurki, tak?
Tak, Lizard to takie inne, takie Lizard. Czekaj, Zgredzie, bo tutaj są pułapki, a je wykopę też.
Lizard. Ale moje, moje minionki saperzy wszystko już rozbroiły. Więc spoko.
Jezus, gdzie tu pada.
Jak przecież tam nikogo nie ma na górze, jak on może paść?
Ale to te, te pułapki nas biją mocno dosyć.
What?
Dobra, tu jest pressure plate. Zgredzie, ale zaczekaj na nas troszkę.
<laughs>
Wiecie co? Chodźcie jeszcze na chwilkę, ja tu zbuduję może nam domek, żebyśmy się na razie spawnowali, a jak już znajdziemy golema, jak już znajdziemy golema, to dopiero tam będziemy to robić.
O właśnie, właśnie, jeszcze łóżeczko, tak.
Co potrzeba. Czyli tam sobie zrobimy już ten spawnujący nas łóżeczek. Dobra, workbench mogę postawić w sumie ten lizardowy.
No. O, Lizard idzie.
Wiem, bo...
Lizard. Moje minionki walą.
Lesa! Lesa! Taki fajny, wiesz.
Lizard.
Lizard. Na hardzie.
Lizard, Lizard. Na hardzie, no, Lizard. Mały minionek. Co ten się tu tam robi?
Nie wiem, nie znam się na zitach.
Co ten się... Już? Postawiaj.
Zasiedź mi tu coś, jak możesz.
Jeszcze u góry muszę postawić ścianę.
Dlaczego?
No, żeby łóżko można było postawić spokojnie.
Aha.
Dobra, spawn pointa mam.
Okej, ja też. To idziemy.
Okej, to ciśniemy dalej. Tylko uwaga na pułapki, naprawdę.
Czekaj, moje minionki. One idą pierwsze.
W sumie to jest bardzo dobry pomysł. Żeby one szły pierwsze.
To są sapery, saperzy to są.
Czekaj, dobra. Napisałem coś Zitowi. Bo Zgredzio zdobył kilka... Czemu wy tu nie otwieracie? Tu są itemy. <laughs> Skrzynie.
Są skrzynki, wow, ja nawet nie zauważyłem jej. Co to jest?
Ale możesz pokazać. O właśnie. E, magnetos. Magnet, sfer czy coś takiego. To po prostu atakuje wszystkie moby, które są obecnie tutaj. Cholera, te pułapki są takie, że ja muszę <laughs> chwilę tutaj poczekać. Niech to zniknie. Zgredzio, powieś się u góry. Szybko! Dobra.
Moje minionki tam się wbiją, tak jak muszę słyszeć.
Słyszę. Nie przeszkadza mi to, że się biją. Zaraz ja sobie użyję słabego potiona, żeby nie marnować tego lepszego, bo ich crafting jest trochę trudniejszy. Dobra, tu mamy posągi. Tu mam też jakąś maszynę? Nie, myślałem, że jakaś maszyna.
<gasps> Jaka pułapka.
No czy tutaj są super dart...
Skrzynka tu jest.
O, super dart trapy znalazłem. Kto zginął?
Ja.
O, coś mnie trafiło, cholera.
Tam jest skrzynka i tam jest y, oko Cthulhu, czy coś takiego.
Aha. Ej, ta twoja tarcza tam została, wiesz, na początku.
Ej, moja?
Znaczy ta twoja głowa Tiki. Właśnie z jakiego to przedmiotu wypada ta głowa Tiki? Aha, Tiki Totem jeszcze ma, coś takiego Zgredzie, ale nie wiem...
Wow, lizardy.
Nie pamiętam dokładnie, co to robiło. Ale jeśli tu, tutaj są itemy, najpierw... O cholera. Tu były pułapki znowu.
Co? Czekaj, moi saperzy to się załatwią.
Już je rozliłem.
Mam profesjonalnych saperów.
<laughs> Zgredzie sapery. Tu jest pułapka, uwaga.
Widzę, tam jest skrzynka.
Dobra. No to otwórzcie ją.
Okej. Okay. E, e, Lizard Poet Cell i re, jakieś potencje.
To te lizard cele są bardzo potrzebne, wiesz.
No, to zbieram to. A użyję sobie potki.
Okej. I skrzynki zbierajcie. Bo fajnie wyglądają. I dart trapy też możecie zbierać. Te takie super, bo one zadają spory damage.
Mhm. Co?
Uważajcie, tam jest pułapka.
Wow!
Gdzie to nie?
Prawie bym padł.
Tylko gdzie one są? A tutaj są, dobra.
A! A! Weź to!
Staram się, ale ich tu jest sporo.
Za pięć sekund się wyrespię. Moment.
Aha, to są jakieś klocki.
Nie ma tych pułapek już.
Czekaj, niszczę te płytki naciskowe.
Cicho. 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 Cicho.
Przesrane są te płyty.
Cicho. O, okej.
Ej, czekaj, tu jest pułapek pełno, Jezus, Zgredzio, uważaj.
Cicho, saperzy. <laughs>
A jakiś nowy mob tam latający, coś widzę.
A to Flying Snake. <laughs> Latający wąż.
A, taki tam.
Taki tam wąż. Nie ma tu pułapki, bo ja nie widzę tych pułapek.
Jedną z... Jest pułapka, uwaga do góry, o!
Gdzie, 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 gdzie?
Tutaj, gdzie jest tu? On się...
A co z Zitem? Zito już tam nie naprzód.
On się zrespił u góry chyba.
Pła- e, skrzynka.
Gdzie jest skrzynka?
Nie, tu jest.
Tu jest Zitu?
A już. No.
A tu nie ma pułapek nigdzie?
Nie.
Co w tej skrzyni było?
A nic. On już chyba wszystko tu zabrał.
Powiedz mu, żeby trochę zwolnił.
Moje minioneczki.
Jakieś drewno. O, tu jest jakiś taki inny pokój z drewnem, coś się zaczyna tu budować. Dobra, ja sobie dodam normalnego potionka.
Aha.
Czy tu są pułapki? Są pułapki, dobra.
Są, bo już dostałem.
Tak, są pułapki. Dzięki, Zgredzio. Przyjąłeś to na klatę. Dobra, ale nie idźcie tak szybko. Napisz mu, żebyście tak nie szli. Ja tu chcę wszystko nagrać, żeby wam widzom drogim pokazać. A ci lecą. O!
O, co to jest?
To jest to miejsce.
Wow! Ale dostałem! Z ognia dostałem.
Czekaj, bo to są flame trapy. O cholera, spadły na mnie wszystkie te.
Nie! Uuu. Trudny ten dungeon trochę.
Ja tu muszę poczekać chwilę.
Czekaj, to poczekaj też na mnie, okej?
Ej, zitowe to coś mnie uleczyło przed chwilą. Fajnie.
To poczekaj, to poczekaj tam na mnie, dobra? Ja już tam pędzę.
Czekaj, bo mi biją lizard latający coś.
<laughs> Lizard latające coś.
Ej, zajebiście, leczy mnie to zitowe.
Mimik tu jest.
A, tam nie. Dobra, to nie są pułapki, choć wyglądają.
Fioletowy mimik, e tam mimik.
Wiesz co, to jest to miejsce, gdzie się golema przyzywa, tylko ja jeszcze poniszczę pułapki, bo...
No to chwila. Wait on for me, czy jak?
Ale nie wiem, czy my to w ogóle w tym odcinku go będziemy bić. Tu trzeba poniszczyć pułapek pełno, w ogóle przygotować arenę. A w sumie możemy tak. Będzie taki dłuższy odcinek jeden z...
Wow! Wow! Padnę za chwilę.
Ale mi niepotrzebne jest tutaj w krystale.
Je, ej.
Słucham cię.
Weź, chodź tu.
Zgrać, przecież się zrespisz, spokojnie. A poza tym masz trzydzieści H P jeszcze, jesteś mistrzem.
Ale nie mogę. Ale tutaj są pułapki.
To przetrzymaj je.
A! Co to jest to ogniste coś?
Flame Trap, czy coś takiego?
Chwila. Healing, healing. Okej. No i co? Nie ma już pułapek nigdzie?
No nie powinno być.
Jesteś pewien? Nie. No to dobra.
Dobra.
Trzy.
Zgredzio! Nie strasz mnie nawet.
Dwa, jeden.
Chyba cię posrało!
<laughs>
<laughs> Zgrodziła... A to jest debil. Zniszczcie mu ręce najpierw.
Okej.
Ej, słabo mnie tą ręką zaatakował coś ten golem, ale... Ej, nie jest taki dobry, chyba go dodamy.
Sobie leci. Słabiutki. O, on ma tyle.
Aha, bo on ma dwie formy, ja pierdzielę.
No ej, ja biję tą głowę. Nie, nie da się.
Dobra, bij, bij głowę.
Nie da się.
Bij głowę.
Już?
Aha. Ale można go tyle razy przyzwać, ile mamy tych, tych takich.
<laughs>
Słaby.
Wiesz co?
Orzekam, że golem jest słabą, słabym bossem. Plantera była trudniejsza od golema. Ja se bufy jeszcze załączę, patrz. Chodź we mnie, chodź, chodź we mnie, a ty kotku, bijecie. Jadę cię na hoksa. Dobra, leczymy. Ta głowa golema tylko coś tam zrzuca, więc za nią po prostu trzeba uważać, a tak to się... Ale on jest strasznie prosty. A, dostałem zajebiste rzeczy. Dobra, przyzywam kolejnego, nie? Jeśli będziemy. Jak się to przyzywa? A, w ten sposób. Później się podzielimy dropem, bo najpewniej będzie jakiś taki dosyć ciężki. Chociaż z pierwszego mi wydropił e, golem z trofy, więc spoczko. Czyli rzadki drop na początek. Chociaż szkoda, że w ogóle nieprzydatny praktycznie. No tam, jak zrobimy ten pokój z takimi, wiecie, trofeami z bossów, no to, to wtedy. A to tylko taki do wyglądu. Zajebista jest ta umiejętność Zita z tej y, jego, no, zbroi, że ona zleczyć też może. Ona Zicie się sfokusowała, to czacha. Co wydropło? Mm-hmm. Dzięki Zgrodzie za info. E, co się stało? He.
No daj mi dwa te rzeczy.
Jakie dwa rzeczy?
No, to co się tutaj wsadza?
Nie.
Dlaczego?
Ja to zrobię sam.
Patrz, patrz.
A masz na ryj nim. On jest strasznie prosty.
Mhm. A ja mam Titan Glove i coś tam jeszcze.
E. Właśnie nie powiedziałem, patrzcie na moje E Q na chwileczkę, drodzy widzowie. Widzicie tam Ankh Shield, nie wiem, czy to wcześniej mówiłem. osiem damage'a w niej w sumie mam, więc... Znaczy defensa, przepraszam. I to jest odporność na większość debuffów, odporność na knockbacka i odporność na ogniste bloki. Dodatkowo jeszcze mam teraz nad tą tarczą taką ognistą... Dwa razy go pokonaliśmy na raz. O, dropnął mi Zealous Golem Fist. Chcę zobaczyć, jak to działa, bo to jest podobno lepsza wersja.
O, zajebiste to jest. Tylko że nikt mnie nie bije przez jakiś czas. Ten pan. Ale to ma zasięg. Ta pięść golema. Ale fajny ogólny koncept. Mi się bardzo podoba pomysł z tą tutaj taką, wiesz, świątynią w dżungli. Z bossem takim azteckim typowo. Posset Hatchet. Jest! sto szesnaście damage'a, czaisz Zgredziu? Ja pierniczę.
Ile?
sto szesnaście damage'a mam bazowego w jakimś itemku.
Wow.
To jest coś w stylu...
A dlaczego ty wszystko zgar- zgarniasz?
Znaczy oddam wam później resztę swoich waszych itemów, prawda? Bo ja tu tylko... To, to jest akurat dla mnie, bo ja jestem, wiesz, takim...
Aha.
To jest taki toporek.
Patrz konfetti. <laughs> Konfetti. To dobrze.
Ej ja, bo taki mam buff teraz.
<laughs>
Kurde, trochę życia straciłem, jak debil w niego wlazłem, oczywiście. E, musicie go zdobić, bo ja padnę pierwszy raz w dzisiejszym <laughs> odcinku. A, zapomniałem, że mogę się spotować.
No. O! Golem tropchy, co to jest?
Trofeum z golema, trofi się czyta.
Titan, mam glove, jeszcze stone, coś tam.
Mogę go jeszcze jednego przyzwać, chcecie?
O!
Mogę?
Czekaj. Trzy, dwa, jeden. A to z tych lizardów dropią te...
E.
Co się go przyzywa, nie?
E, nie, z, e, ze skrzyni lizardowych.
To my już tego nie będziemy mieć.
No nie, ale można też wejść... Ja mam jeszcze przy sobie dwa klucze do dżungli. Do, bo zabijaliśmy ze Zgredziem Plantera, żeby wydropić mu tą różdżkę.
Aha. Ja mam jeden jeszcze, ale ty go chyba wziąłeś.
No, no to można wejść bez zabijania Plantery do trzech... Nie, to tobie nie zabierałem. Można wejść do jeszcze trzech... Yy, jak to się nazywa?
Yy, dungeonów.
Dokładnie.
No.
Dzięki Zgredzie. O, Ziutek gra teraz w Terraria. Fajnie <laughs> wiedzieć, że dzięki temu, że jest na serwerze, się o tym dowiedziałem. Eye of Golem. Dobra, mam już dwa. Z tego też sobie zrobię item.
Oko golema da. Ej, to ja mam tak, rękę do golema, tu masz oko. Yy, ktoś tam jeszcze może się tak ma...
Jeszcze mam Sandstone. O, podnosi wszystkie możliwe statystyki, jeśli jest dzień. Świetnie. Stinger, jakiś pistolet dla Snowmana.
Mm. Singer, ja też patrz, widzisz taki.
O kurde.
Wow, on strzela. On szczylo.
On jest ze szczylo.
Szczylo.
A dla Zita niestety nic nie ma.
Jak szczylo.
Cholerka, tak trochę głupio, że dla Zita.
Unreal, patrz, un, od razu Unreal mam.
Pierdzielisz, ale farciarz.
No. Ja cię.
O Boże, ale to ma okropny damage, szesnaście damage'a, rozumiesz, Zgredzio?
Nie.
Gdzie to ma Magic Daggery, przed chwilą tam wydropiłem z... Jak to się nazywa, Mimika.
Co on strzela?
Magic Daggerami. Ale, ale wiecie co?
Unreal.
Czy ktoś ma kill z niego?
Co? Co jest? Nie.
Z niego musi dropić kill off. Który jest w stanie wykopywać to.
Nie mam.
O kurde, nie dropią nam kill off jeszcze.
Zawsze napisałem amsz zamiast amasz, oczywiście. Kurde, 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 kurde. Chyba że gdzieś jest, a my go nawet nie widzimy. Ja go nie widzę, na pewno. Miałem już taki fajny kilofik, podobny dosyć do Posted Hatcheta, który po prostu pozwala nam rozwalać te wszystkie. Chociaż czekajcie chwilkę, zrobię tak. Nie, no dalej mam ten, czyli nie mam żadnego przy sobie. Dobra, tego lepiej nie niszczyć, bo jeszcze włączy, więc zaraz jak ten toporek wraca. Boże, jaki zarobisty ten toporek jest. Mm, dobra, co jeszcze tu mam? Mam to. Okej, tak, dobra. I jeszcze mam to, czyli muszę to sobie połączyć z Destroyer emblematem i będę miał Avenger emblemat. Nie, Avenger emblemat to i będę miał Destroyer. Sobie zamienię za to. A może jeszcze Sandstone'a sobie zamienię za to. Wtedy będę miał w ciągu dnia wszystkie staty w górę. I to by było zajebistym pomysłem. Nie przeklinając. Okej, ale na razie dzięki za oglądanie. Był ze mną Zitu i Zgredzio. Zgredzio, halo. Zgredzio umarł. Dobra, <laughs> nieważne. W każdym razie dzięki za oglądanie. My jeszcze sobie zabijemy kilka tych golemów dla wydropienia może tego w końcu toporka, który, znaczy toporka tego kilofiku śmiesznego, który ma dwieście dziesięć powera kilofa i wtedy można kopać te bloczki tutaj, bo z tego byśmy chcieli troszkę coś tam porobić. Może fajne by były. W sumie to jest najwytrzymalszy bloczek w całej grze, więc no tak. Ale dobra, bez przeciągania. Dzięki za oglądanie i papa.
Dobra, no, dziękuję bardzo serdecznie.
Zgredzio coś
<laughs> Awczyłem, sorry.
Pożegnaj się już. No powiedz coś.
No i... Czekaj, już coś mówię, chwila. Chwila. Nie mogę tego za... O, okej, mam.
<laughs>
<laughs>
Co za człowiek, dobra.
Dobra.
Siemanko.
Trzymajcie się i cześć.
Pa, pa.